Zastanawiało cię kiedyś, dlaczego ten utwór kojarzony jest z horrorem? To nie tak, że Bach napisał go z myślą o wampirach czy innych monstrach. Ba albo Bach. Raczej nawet zbyt wiele o nich nie wiedział. Ale pomijając fakt kojarzenia muzyki z konkretnymi scenami, Hollywood wykreowało całą masę małych prawideł, oczywistości tak fabularnych, jak i stylistycznych, które w większej mierze są do przewidzenia, gdy tylko zbliżają się na ekran. Widz kojarzy przecież schematy i to właśnie o takich najbardziej oczywistych oczywistościach, o oklepanych motywach będzie w dzisiejszym materiale. A, no i skończę wam o tym bachowym utworze. Otóż wykorzystano go po raz pierwszy w napisach końcowych w filmie o rodzinie królewskiej z Anglii w piętnastym wieku. A utwór wybrano, bo brzmiał staro, niemiecki i siedemnastowieczny. Dopiero doktor Jekyll i mister Hyde ucementował ten schemat demoniczności utworu granego na organach kojarzonych z religijnością i to granego przez kogoś wysoce inteligentnego. Ten obraz już na lata został w świadomości widzów i realizatorów filmowych. Ogólnie sporo motywów dźwiękowych podpada pod kategorię oklepane. Słynne błąb u Nolana, krzyk Wilhelma obecny przy każdym losowym filmie, czy wspomniane ostatnio przeze mnie w kontekście Madagaskaru rydwany ognia przy slow motion i bieganiu ku sobie. Ale przejdźmy do motywów wizualnych, ok?
No, no. Just you.
Zawsze zastanawia mnie, jak wyglądają poranki i ogólnie higiena postaci w filmach. Ostatnimi, właściwie to od zawsze się nie wysypiam, ale gdy zdarzy mi się koszmar, to zazwyczaj budzę się z zapytaniem do samego siebie, co właściwie się wydarzyło. Jeśli jednak taki koszmar ma miejsce w filmach, to możemy być pewni, że dany bohater czy bohaterka wykona poranne ćwiczenie w postaci wyjątkowo dynamicznego podniesienia się, takiego brzuszka. Inna sprawa, jak poznać, że coś jest koszmarem. Wystarczy zwracać uwagę na to, ile czasu minęło od startu filmu. Jeśli to początek albo jeszcze dużo zostało do zakończenia, można śmiało założyć, że ginąca ważna postać, powracający z martwych koleś czy gadanie o rzeczach, o których wie tylko widz, jest snem. Gorzej jak w filmie mamy swoistą incepcję. Ostatnio odświeżałem Puppet Master i ten film budził bohatera kilkukrotnie, strasząc go absurdami rodem z Bieda Davida Lyncha czy jego własną śmiercią. Ale o co chodziło z tą higieną? Oto w kwestii prysznica czy bycia brudnym z powodu katastrof jest raczej wszystko w normie. Zawsze natomiast bawi mnie zabieg z zarostem. Jak pokazać, że upłynął czas?
Komuś urosła broda. I choć na pozór ma to sens, to zdarzają się takie koszmarne absurdy jak ten z o zgrozo Stevenem Seagalem, gdzie leżąc w śpiączce siedem lat urosła mu wyjątkowo sztuczna broda. Nie wiem, czy coś się zmieniło, ale z tego co kojarzę, to w szpitalach zdarza się golenie pacjentów. No ale broda to nie tylko upływ czasu, to także zostanie takim bezpańskim kozakiem. Ktoś stał się silniejszy, ktoś ucieka przed policją albo żyje pod tak zwanym radarem i cyk. Broda jak u Kapitana Ameryki z Infinity War, który to technicznie rzecz biorąc powinien być nazywany nomadem. Jest jedna rzecz, która mnie zawsze dobija. Jest pewien schemat typowych love interest, zauroczeń postaci. I co ciekawe, ta zasada wiążąca jest bez względu na płeć, bo to mamy dwa archetypy. Podrywacz, podrywaczka, wyjątkowo zawadiacka pani albo ideał męskości, czy jakby to nazwać. Obok szara myszka, ktoś z pracy czy spokojna osoba działająca gdzieś tam w tle z nieśmiałym zauroczeniem wobec protagonisty albo protagonistki. I zazwyczaj okazuje się, że to właśnie ten wymarzony albo ta wymarzona w ogólnym rozrachunku okazuje się wcielonym demonem łamiącym serca i tylko bawiącym się uczuciami nieistniejącym ideałem. Damski przykład? Dziennik Bridget Jones, gdzie Bridget lata jak szalona zagranym przez Hugh Granta Danielem, a finalnie ten przegrywa z wiele spokojniejszym i stonowanym Markiem Tracy, w jego roli Colin Firth. A jeśli komukolwiek potrzeba męskiego odpowiednika, nawet Dracula sięga po bardziej przyziemną minę, a nie rozpustną Lucy. Nawet Bruce Wayne woli Rachel, a nie wszystkie supermodelki. To trochę taki typowy Archie z Riverdale stojący między Weroniką a Betty. Weźmy nawet To nie jest kolejna komedia dla idiotów, ponownie z Kapitanem Ameryką. Zakład wielkiego podrywacza zamienia się w całkiem solidny romans z kimś, kto potencjalnie w jego lidze nawet nie stał. Tutaj dodam od siebie, że z tą kliszą gatunkową doskonale bawi się Maska. Tam po prostu miła dziennikarka okazuje się zdrajczynią, a moja miłość z lat młodzieńczych, oczywiście obok Winony Ryder, Cameron Diaz pozostaje tą jedyną mimo kreowania ją na potencjalny materiał do zdradzenia w ostatnim akcie filmu. A no i jeszcze jedną rzecz warto zapamiętać. Jak już pada, możemy wszyscy być pewni, że dwójka osób zacznie się całować, a szczerze to tak średnio fajne jest. To, że jestem nerdem, ciężko byłoby ukryć. Zbieram figurki, komiksy, a do tego gram w gry i R P G papierowe. Gdybym żył w latach osiemdziesiątych, prawdopodobnie obok słowa nerd byłoby moje zdjęcie.
I filmy zdają się dalej trzymać, chociaż częściowo tego schematu. Pewnie w Stranger Things bycie takim archetypem może być cool, ale już taki czterdziestoletni prawiczek, mimo że nie jest najstarszym filmem, stawia postać Steve'a Carella jako dziwaka z dziecinnym hobby, który musi porzucić swój dorobek, by stać się prawdziwym mężczyzną. To taki klasyczny motyw stawania się z brzydala albo brzyduli cool postacią. Czy to dziewczynę z Saint Trinian, nie pytajcie skąd to wiem, czy nawet Jennifer's Body, gdzie Amanda, nawet nie pytajcie o moje zdanie Seyfried, wystarczy, że zdejmie okulary i nagle jest hot. To typowe podejście trzymające się korzeni grubo przed Grease. Kick-Ass wystarczy, że okazuje się superbohaterem i staje się największym towarem w okolicy, co mnie nie dziwi. Kapitan Ameryka, choć podziwiany za serducho do walki, staje się super ciachem na równi z super żołnierzem, przy okazji nie zdając sobie sprawy z własnej atrakcyjności. To jednak mocno żeński trend w filmach, ale u facetów to czasem się zdarzy dosłownie w klasycznych scenach w przebieralni, czy w końcu po prostu przez jakieś niezwykłe dokonania. Jest tylko jeden geek, który stając się bardziej cool, stracił całkowicie swój urok i stał się po prostu bucem. Peter Parker w trzecim Spider-Manie jednak nie pozostanie synonimem gościa, do którego powinno się aspirować. O jedzeniu w filmach było już całkiem sporo. Wszyscy wiemy, jak je przygotować i dlaczego nikt nie chce brać udziału w takich scenach. Nikt poza widzem. Żarcie na ekranie zawsze wygląda doskonale i jest wręcz wyjęte z krainy bajek. Gdy dana postać wybiera się na zakupy, to możemy dać sobie rękę uciąć, że w jej papierowej torbie nie znajdą się zwykłe bułki. Zawsze musi to być bagietka. Dlaczego? Bo skojarzenie. Zawsze interesowały mnie natomiast śniadania. Niby to ważny posiłek dnia, przynajmniej tak chcą byśmy myśleli producenci płatków śniadaniowych, niby każdemu się śpieszy do szkoły czy pracy, a koniec końców poranna posiadówa przy stole zamienia się w gigantyczną ucztę z kilkoma potrawami, zastawą większą niż w niejednym polskim domu na święta i wyborem, jakby ktoś miał abonament na jedzenie w pobliskim markecie. Pewnie w Pretty Woman mamy pokazówkę w jadalni hotelowej, ale to kompletnie się nie liczy. Stój, bo mamuśka strzela z Sylwestrem Stallone, fałszywa dwunastka mimo nagłej zmiany w bitwę na jedzenie, a nawet Kacper. Ogólnie to ciekawe, że filmy tak stawiają na śniadania i kolacje, totalnie ignorując obiady. Liczy się fancy lunch, romantyczna kolacja i wystawne śniadanie, chyba że jedzone w pośpiechu, czyli dwa nadgryzione tosty i zapracowany mąż musi zwiewać od swojej kochającej rodziny.
Take a hike.
Get a grade.
Honey, school thing. You don't want to be late.
Ostatni przykład wykorzystam sobie jako wyjaśnienie całego zjawiska. Red herring to klasyczna zmyłka, drobna wskazówka mająca poprowadzić widza na złe tory dedukcji i sytuacji rodem ze Scooby-Doo, gdzie co chwilę wydaje nam się, że wiemy, kto jest gościem w kostiumie potwora. No dobra, tak po prawdzie to wszyscy wiemy, kto jest tym gościem w masce zawsze. Weźmy takie cudowne Get Out, gdzie niepokojącą osobą jest czarnoskóry ogrodnik zachowujący się bardzo, ale to bardzo dziwnie. Ci, którzy widzieli, wiedzą, jak jest naprawdę. Cała postać Roberta Downeya juniora w filmie Gothika, cytując jednego z recenzentów, powinna nazywać się Red Herring, bo jej motywacje są jasno narysowane tak, żeby mylić oglądających. Najbardziej dobitnym przykładem jest pewien antagonista z M C U, czyli Mandaryn. Twórcy skorzystali z tego, jak był kreowany w materiałach promocyjnych i tego, czego spodziewali się fani komiksu. Taką samą figurą może być też przedmiot, jak maska w Krzyku, która ląduje w rękach pana policjanta, który to z kolei wiadomo zdecydowanie mordercą nie jest. Ogólnie Krzyk to całkiem niezły materiał do badania zmyłek, nawet tych całkiem udanych. I tutaj sobie skończymy. To jeden z tych materiałów, które prędzej czy później zasłużą sobie na kontynuację, albo co ciekawsze, własne absurdy. Takich bezczelnie oklepanych schematów jest cała masa i często nawet konkretne gatunki mogą się pochwalić swoimi klasykami głupotek. Zawsze wstający zabójcy w ostatnich minutach filmu, wyśmiane przez nas hakerskie sztuczki i z jakiegoś powodu niewyśmiane przez nas zatrzymywanie bomb na ostatniej sekundzie. Dajcie znać, jakie wyjątkowo oczywiste zagrania filmowców znacie, a ja jak zwykle dziękuję za uwagę i do następnego materiału. Cześć!